Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, to, że ci ludzie, którzy, którzy są reprezentowani tam na galerii, wygrywają w sądach, to jest fakt. Fakt, że ich jest kilkaset tysięcy osób. I faktem jest też to, że kilka lat już czekają w zamrażarce te projekty. I chciałbym spytać, czy to, że jakby zbliża się pewien armagedon finansowy dla banków, czy jesteście Państwo tego świadomi, bo mi banków ani bankierów za bardzo nie żal. Chodzi raczej o to, że oni trzymają mimo wszystko oszczędności Polaków i te kilkadziesiąt miliardów siłą rzeczy wpłynie na stabilność tego systemu. W związku z tym chciałbym spytać, czy macie jakiś plan, plan prawdziwy, plan rzetelny, plan systemowy, jak temu zaradzić, a nie tak jak w przypadku reprywatyzacji, po prostu będziecie czekać i zobaczyć, co się dzieje, bo od ustawy reprywatyzacyjnej też uciekacie i jak nie było nic uchwalone, tak nie ma. I tak samo w przypadku tych kilku lat, które jak rządzicie, jak ustawy nie ma systematyzującej, ten bałagan nie ma. W związku z tym proszę o odpowiedź, czy macie, szanowny panie ministrze, jakiś rządowy projekt systematyzujący ten bajzel, który zaraz nam tutaj wszyscy będziemy mieli zgotowani. Dziękuję bardzo.